Cześć! Mam na imię Karolina i bardzo serdecznie witam Was na moim kanale YouTube Elektrochemik w Akcji. Prowadzę także bloga i Instagrama pod nazwą Elektrochemik dla rozwoju. Linki znajdziecie w opisie pod filmem, bardzo Was serdecznie tam zapraszam, gdyż mówię tam głównie właśnie o mojej ogromnej pasji, jaką jest elektrochemia, głównie w przemyśle energetycznym, a także przemyśle transportowym i głównie ta elektrochemia krąży wokół ogniw paliwowych, gdyż jestem doktorantką na Wydziale Mechanicznym Energetyki i Lotnictwa Politechniki Warszawskiej, gdzie badam właśnie ogniwa paliwowe, a konkretniej są to węglanowe ogniwa paliwowe MCFC, ale mam także doświadczenie w badaniu ogniw stałotlenkowych, czyli typu SOFC, a także protonowo przewodzących, czyli PEM, czyli są to te ogniwa, które są wykorzystywane na przykład w autach wodorowych. I stąd właśnie pomysł na założenie kanału na YouTubie, gdyż chciałabym, żeby moja pasja do elektrochemii, czy też w ogóle wiedza na temat elektrochemii dotarła do szerszego grona odbiorców, gdyż uważam, że jest to niezwykle ważna dziedzina chemii, którą można spotkać tak naprawdę na co dzień. I zachęcam Was tutaj też do obserwowania nie tylko mojego Instagrama, ale także strony biotechnologia.pl, gdyż tam mówię szerzej o wykorzystaniu elektrochemii w dziedzinach nauk związanych ze zdrowiem, na przykład w medycynie, farmacji czy przemyśle kosmetycznym. I tutaj też chciałabym wyjaśnić, że moim pierwszym wykształceniem jest chemia kosmetyczna, gdzie badałam reakcje elektrochemiczne w kremach do twarzy. Także na pewno też będę tutaj o tym mówić. Głównie chciałabym się skupić na przemyśle energetycznym, gdyż jest on mi najbliższy i właśnie pewnie będę głównie mówiła o ogniwach paliwowych. Natomiast będę również pokazywała Wam praktyczne aspekty wykorzystania elektrochemii w innych dziedzinach nauki, gdyż jest to moim zdaniem niezwykle istotna dziedzina, bez której wiele różnych dziedzin nie mogłoby istnieć. I tak na przykład podając medycynę, to tutaj elektrochemia jest wykorzystywana na przykład w EKG, czyli tak naprawdę są to elektrody, które odbierają impulsy elektryczne z naszego serca, patrząc, czy serce to prawidłowo pracuje. I jest to właśnie dzięki elektrochemii. Także na pewno będę chciała tutaj poruszać różne tematy związane z elektrochemią i bardzo serdecznie Was zapraszam. Ale teraz przechodząc do rzeczy, czym jest w ogóle elektrochemia i dlaczego uważam, że jest to tak istotna dziedzina nauki? Przede wszystkim zacznijmy od tego, że moim zdaniem elektrochemia jest niedocenianą dziedziną chemii, gdyż na przykład na moich studiach magisterskich razem ze mną na mojej specjalizacji właśnie były tylko 4 osoby razem ze mną, więc jest to dosyć niedużo.
Natomiast sądzę, że wynika to z tego i dajcie mi znać w komentarzach koniecznie, czy kiedyś słyszeliście w ogóle o takiej dziedzinie jak elektrochemia, czy mieliście może na chemii w szkole, czy w ogóle mieliście cokolwiek związanego z elektrochemią, z paliwami, czy z ogniwami nawet, bo wiem, że jakieś tam zaczątki bateryjne są właśnie w liceum. Także dajcie mi znać w komentarzach. Natomiast właśnie elektrochemia jest tak istotna i jest na tyle ciekawa, ponieważ tak naprawdę od wieków już nie ma postępów w tej elektrochemii. Co to znaczy? To znaczy, że wiele zjawisk, które istnieją w elektrochemii, zostały już opisane wieki temu i to się wcale nie zmienia teraz. I to jest właśnie fascynujące. Oczywiście robimy różne badania, naukowcy pracują nad udoskonaleniem tej dziedziny, natomiast jest to fascynujące, że możemy wykorzystać zjawiska, które są znane od wieków w dzisiejszej technologii i tak na przykład właśnie w ogniwach paliwowych, które mają zrewolucjonizować energetykę, ale o tym jeszcze powiemy, gdyż dzisiaj nie będzie o ogniwach. Następny filmik zrobię właśnie o ogniwach typu PEM. Natomiast jest to moim zdaniem bardzo fascynujące, dlatego dajcie mi znać, czy w ogóle słyszeliście o tej dziedzinie kiedyś. I moim zdaniem elektrochemia nie jest zbyt dobrze tłumaczona. Oczywiście nie jest to niczyja wina. Po prostu wydaje mi się, że warto pokazać praktyczne aspekty wykorzystania elektrochemii w różnych dziedzinach nauki, tak jak właśnie ja tutaj mam to na celu, ponieważ jest to, tak jak mówię już po raz kolejny, fascynująca dziedzina, gdyż wykorzystuje zjawiska znane od dawna, dzisiaj tak naprawdę do nowoczesnych technologii, które dopiero się rozwijają. Więc jest to bardzo ciekawa dziedzina. No i czym się ona zajmuje? Elektrochemia bada reakcje, które zachodzą pod wpływem prądu elektrycznego, bądź też jesteśmy w stanie zaobserwować generowanie prądu elektrycznego w wyniku zachodzących reakcji chemicznych. I takie właśnie rzeczy dzieją się na przykład w ogniwie i w elektrolizerze. Ja jeszcze będę mówiła, co to są za urządzenia i czym się one różnią. Ale też elektrochemia dzieli się na dwie tematyki. Jedną z nich jest elektrodyka, drugą z nich jest jonika. I oczywiście nie chodzi mi tu o podawanie skomplikowanych nazw, natomiast będzie to istotne z punktu widzenia moich późniejszych filmików, kiedy będę tłumaczyła, jak działa ogniwo paliwowe na przykład. No więc elektrodyka zajmuje się badaniem reakcji na elektrodach, a jonika badaniem roztworów elektrolitów, czyli roztworów, w których pływają sobie jony.
I właśnie i elektrody, i elektrolit znajdziecie na przykład w baterii. Oczywiście mowa tutaj o takich bateriach zegarkowych, ale także o bateriach paluszkowych, akumulatorach, ogniwach większych, instalacjach energetycznych. To wszędzie znajdziecie i elektrody, i elektrolit. I na razie tylko tyle. Elektrody przewodzą elektronowo, czyli płyną sobie przez nie elektrony. Natomiast jeżeli chodzi o roztwór, jakim jest elektrolit, na razie pozostańmy na tym, że to jest roztwór, ponieważ może to być też forma stała, ale o tym będę mówiła w kolejnym filmiku. Przez ten elektrolit elektrolit przewodzi jony, czyli przewodzi jonowo. I na razie tak to pozostawmy. W kolejnych filmikach będę tłumaczyć, jakie to ma znaczenie. I właśnie tutaj możemy sobie też wprowadzić takie pojęcie, jakim są reakcje elektrochemiczne. Reakcje elektrochemiczne, czyli to są właśnie te reakcje, które zachodzą w elektrochemii, które elektrochemia bada, czyli po prostu elektrochemia bada elektryczne aspekty reakcji chemicznych. I też nie sposób nie wspomnieć przy mówieniu w ogóle o elektrochemii o reakcjach redoks. To takie na razie podstawowe pojęcia, zaraz powiem, dlaczego jest to istotne. Reakcje redoks, czyli reakcje utleniania i redukcji. Właśnie w skrócie redoks, utlenianie, czyli oksydacja. I na czym polegają tak naprawdę te reakcje? No więc reakcja utleniania jest to oddawanie elektronów, a reakcja redukcji jest to przyjmowanie elektronów. Jeszcze będę to wyjaśniała. Natomiast reakcje te zachodzą właśnie na elektrodach. Na anodzie, czyli jednej z elektrod, na przykład baterii, taką jaką macie w telefonie, w komputerze, czy tak naprawdę teraz już gdziekolwiek. Reakcje utleniania zachodzą na anodzie, natomiast reakcje redukcji zachodzą na katodzie. I dlaczego jest to istotne w ogóle z punktu widzenia działania urządzenia? To dzięki zachodzeniu tych reakcji urządzenie w ogóle może działać, ponieważ jesteśmy w stanie tak naprawdę dzięki reakcjom utleniania elektrony wędrują sobie poprzez zewnętrzny obwód elektryczny, dając nam prąd. Ale o tym będę mówiła właśnie szerzej, jak będę omawiała ogniwa paliwowe. Natomiast z punktu widzenia czysto biologicznego, reakcje utleniania redukcji zachodzą w naszych organizmach, ponieważ są one częścią oddychania komórkowego.
W przemyśle kosmetycznym oczywiście również są one dobrym przykładem, ponieważ zachodzą reakcje jełczenia, czyli właśnie utleniania. Na przykład olej często jełczeje, czy też masło, jeżeli pozostawicie na powietrzu i w słońcu, no to to są właśnie reakcje utleniania. I również, jeżeli chodzi o reakcje redoks, czemu są one takie istotne? No więc są one częścią nie dość, że nas, naszego organizmu, gdyż pod wpływem reakcji utleniania nasz organizm na przykład się starzeje, ale są też one istotne z punktu widzenia działania wielu różnych urządzeń w różnych przemysłach, czy też są one istotne w zachodzeniu różnych reakcji chemicznych w przemyśle, które to produkty tych reakcji są później wykorzystywane w naszym życiu codziennym. I stąd właśnie uważam, że elektrochemia jest niezwykle ważną dziedziną nauki. I dlatego bardzo Was zachęcam do obserwowania mnie na Instagramie, a także do subskrypcji mojego kanału, ponieważ chciałabym Wam właśnie pokazać ten praktyczny aspekt wykorzystania elektrochemii. No i tak na przykład chciałabym przekazać, że te reakcje redoks, które są częścią tej elektrochemii, one tak naprawdę występują wszędzie. Natomiast jest to istotne z tego punktu widzenia, że te reakcje redoks determinują nam właściwości danego związku chemicznego, który jest później wykorzystywany na przykład jako kompozyt czy jako materiał, już tak skracając. Czyli na przykład opierając się na mojej wiedzy z chemii kosmetycznej. Jeżeli wiemy, że kosmetyk nam się utleni, a jest to możliwe, ponieważ kosmetyki najczęściej są wystawione na działanie światła właśnie na półkach sklepowych, to wiemy, że te reakcje utleniania zajdą na pewno. I co możemy zrobić? Jeżeli wiemy, że jakiś związek się utlenia, czy też redukuje, możemy temu zapobiec, dodając na przykład w przypadku kremów do twarzy konserwanty, czy też antyoksydanty, o których też na pewno będę mówiła, bo jest to moja praca inżynierska. No więc znając właściwości danego materiału, jeżeli wiemy, że on się utleni, czy też podając przykład baterii, wiemy, że po jakimś czasie zachodzą te reakcje, one zachodzą cały czas, natomiast w pewnym momencie dochodzimy do takiego punktu krytycznego, gdzie właśnie wiemy, że ten materiał ma troszeczkę gorsze właściwości niż na początku i wiedząc o tym, możemy temu zapobiec, stosując właśnie na przykład różne związki chemiczne, o czym też na pewno będę mówiła, różnego rodzaju powłoki, żeby temu zapobiec, no a w kosmetykach właśnie na przykład konserwanty. Także z tego punktu widzenia reakcje redoks są dosyć istotną częścią elektrochemii, gdyż tak naprawdę to one są tym punktem napędzającym.
I dlatego chciałabym przekazać, że elektrochemia jako taka opiera się właśnie na tych reakcjach redoks. I o tym jeszcze sobie szerzej powiemy w następnym filmiku. Natomiast mam nadzieję, że podałam Wam takie proste, praktyczne przykłady tego, jak elektrochemia i gdzie możecie w ogóle ją znaleźć na co dzień, jak ona kształtuje w ogóle nasze życie codzienne, bo oczywiście w medycynie na przykład jest wykorzystywana jako nośnik w nośnikach leków. I oczywiście ja to opisuję też na biotechnologii.pl, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Natomiast właśnie dzięki wykorzystaniu różnego rodzaju sensorów jesteśmy właśnie w stanie wykryć na przykład jakieś komórki, na przykład nowotworowe, czy jesteśmy w stanie w środowisku wyłapać różne związki, które zanieczyszczają to środowisko i jakoś znaleźć sposób utylizacji. Także elektrochemia, jak widzicie, jest wykorzystywana tak naprawdę wszędzie, dlatego mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Przepraszam za moje chaotyczne mówienie, ale bardzo chciałabym dużo Wam przekazać. I jest to mój pierwszy filmik, także wybaczcie, że się trochę jąkam. Natomiast mam nadzieję, że na tyle Was zainteresuje ta tematyka, że będziecie chcieli tutaj wracać i następny filmik będę nagrywała właśnie o ogniwach typu PEM. Także zasubskrybujcie, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i zachęcam Was do zaobserwowania również mojego Instagrama. I mam nadzieję, podzielcie się też w komentarzach, czy znacie w ogóle taką dziedzinę jak elektrochemia. I mam nadzieję, że trochę odczaruję tą elektrochemię, ponieważ nie jest ona zbyt lubiana, a uważam, że jest niezwykle istotną dziedziną nauki, która może zrewolucjonizować przyszłość, na przykład właśnie w przemyśle energetycznym. Także zachęcam Was jeszcze raz do obserwowania i dajcie mi znać, co myślicie. Pa, pa!